Witam wszystkich serdecznie ze Szczecina. Jesteśmy na 5 minut przed odprawą dla zawodników. Za blisko 2 godziny wyjedziemy na odcinek kwalifikacyjny, który jest gdzieś za nami, jest gdzieś w tamtym miejscu mniej więcej. Około 10 km. To ustali kolejny startu w dniu jutrzejszym. Mała rozgrzeweczka. Koniecznie trzymajcie kciuki, bo praca jest wykonana. Jeszcze tylko potrzebujemy trochę szczęścia. Aż do niedzieli.
Start. 200 do prawy. Jeszcze 150. Jeszcze 100. Będzie gleba! Dobra, jedź. No to masz tą pizdę.
No, prolog mieliśmy króciutki, niecałe 5 km. Dużo piachu bardzo, głębokich kolejn, kilka skoków. W jeden nie trafiliśmy, prawie się wywróciliśmy. Udało się to opanować i znaleźliśmy się na mecie 3 sekundy za Adamem, który jest dla nas największym rywalem podczas tego rajdu i z nim się ścigamy. Więc jutro trzeba odpracowywać, ale bardzo dobrze, ja lubię kogoś gonić, a nie uciekać, więc dla mnie lepiej.